Cześć, cześć, witam wszystkich. Dzisiaj bardzo pochmurny dzień. Już po godzinie 16. Pszczółki powoli, powoli latają. Nie ma większego ruchu. Coś tam zbierają z bluszczu. Widać jakiś pyłek. Na przykład tutaj. Coś tam lata. Pokarm zabrały już z podkarmiaczek cały. Tutaj patrzcie, taka słabiutka rodzinka. Jeszcze niektóre dostaną dawkę pokarmu. Jakby nie ma wyjścia. Zobaczmy tutaj. Już więcej pszczoły. Więcej pszczoły i nie za szczęśliwe. Tutaj te usłyszały pukanie, już wychodzą. Zobaczmy, co tam w tych ulach. Tutaj chyba też było mało pszczoły. Dużo jest w tym roku słabszych rodzin. To z tego powodu, że były dzielone. To też jest taka raczej słaba rodzina. <coughs> Chwyciło mnie przeziębienie. Tutaj więcej tej pszczoły. Tylko jedna ramka nie jest zasiedlona i to z węzą. Za chwilę zajrzymy do ula, w którym weszła ta rójka i zobaczymy, co tam się dzieje. One dostały tam kiedyś tą ramkę z pokarmem i to było tyle. Nie skleiły. Budowały mostki. Nieźle. Jest tej pszczoły więcej. Ale zaraz zobaczymy do tamtej rodziny, bo tam zamówiłem ciasto, które ma mi przyjść już za kilka dni. Będę je karmił. Jeszcze dostaną trochę syropu. Tamta rójka dostanie trochę syropu i później dam im ciasto na górę.
Trzeba przesuwać, żeby nie gnieść za bardzo. I później dostaną ciasto. Matka, nie wiem czy wam mówiłem, ona się unasieniła, bo widziałem jej lot godowy. Akurat przyszedłem, to wracała. No i tutaj też spoko. Jeszcze paski, je można wyrzucić już niedługo. Jak nie już. Jakby o te szczawiowe paski się nie martwię. Jakby nie mam takiego ciśnienia, żeby je wyrzucać. Nie wiem, czy nie, tego nie otworzę bez dłuta. Ojej, ciężko tutaj otworzyć. No też ul zapakowany. Zobaczymy, jak ta zima będzie wyglądała. Ja raczej obstawiam na większe straty. A to z powodu tego, że były te zachwiania z osami. Dużo późno unasienionych matek. Więc różnie może to wyglądać. Patrzcie, jak się wkurzyły. Jeszcze jedno, z tego co pamiętam, to mała rodzinka, ale nie jestem pewien. No nie, to jest duża rodzinka. Ona była chyba mała przed wyjazdem, ale się trochę wyrobiły. Zobaczmy tutaj. Fajnie się zagląda pod te ule, w których nie ma powałki. O, tutaj jest bardzo mała, widzicie? Te ramki tak naprawdę do przechowania. Ja żadnych zatworów nie daję. Wiem, że część z Was to robi. Ja zatworów nie daję, bo po co? Nie muszę. Jakby nie ma, moim zdaniem, powodu, żeby to robić. Ale jak ktoś chce, to czemu nie? Możliwe, że pszczoły będą miały lepiej z tym zatworem. O, tutaj też ładnie jest pszczół. Ja jeszcze sprawdzę w weekend i też nagram filmik, sprawdzę tak mniej więcej, jak ten pokarm wygląda. Popodnoszę te ule może i gdzie jest lekko, tam będę z pewnością coś dolewał. Zobaczmy teraz w ulu, w którym matka się unasieniła bardzo, ale to bardzo późno. O, no jest tej pszczoły, przybyło jej. Przybyło już jej na pewno. One się unasieniły gdzieś, jak byłem w Polsce, czyli chyba we wrześniu. Jakoś w tym czasie. Zobaczmy teraz do tego ula. Tu też jest jeszcze później, tu był może i końcówka września, jak się unasieniła matka. No i tutaj już tej pszczoły jest znacznie mniej. Widzicie?
I właśnie takie rodziny mogą upaść. Dobra, ale najbardziej to mnie ciekawi teraz ta rójka. Czekajcie, gdzie ona mi się zawsze myli się, gdzie one są. Przyleciało za mną parę pszczół. O, tutaj są. Zobaczmy, czy po prostu nie konają z głodu. Jak konają, no to trzeba będzie im coś tutaj przynieść i tak najszybciej. Lekkie poruszenie. Tej pszczoły jest tak, wiecie, nie aż tak całkiem mało. Tylko że pamiętajmy, że ta pszczoła teraz będzie musiała wykarmić, matka dopiero unasieniona będzie musiała <laughs> wykarmić, kurde, sporą turę pszczoły. Ale dobra, zobaczmy, co w tych ramkach. Dobra, i bierzemy się za otwieranie. Tworzę najpierw tą ramkę. Tutaj niepotrzebnie chyba w sumie dałem ramkę z węzą. To znaczy one weszły do tego ula, jak pamiętacie w pierwszym odcinku, jak je znalazłem. To one były w ramce z węzą. No tą węzę ładnie odciągnęły. Ale wysuszyły już te ramki. Wtedy jeszcze było coś, nie? Teraz to są już brzegowe ramki. Uj, leciutka. Leciutka, ale widzicie, pokarm jest jakiś jest. Coś się tutaj świeci, tu jest jakiś pyłek, tu jest trochę zasklepionego, ale mi się wydaje, że tu było więcej pokarmu, widzicie? Coś się świeci. Nie wiem, czy to widać. O, i widzę już na następnej ramce. Zaraz wam pokażę. Czerw. Już kryty. Zwykle bez dymu. O, widzicie? Tutaj ładnie ramka zalana. Tutaj jest czerw, który dopiero kryją. I z tej strony tak samo, taka kulka czerwiu. Głodu nie ma, ale jakby nie jest to nic, co mogłoby im dać szansę przeżyć zimę, nie? Bo to są resztki. Dosłownie. Tutaj też jest zalana. Sprawdzam, co to jest. Podejrzewam, że to ta... O, tutaj bardzo dużo jajek. Nie wiem, czy wy to będziecie widzieć. Tutaj są jajka wszędzie. Tak, to podejrzewam, że to ten bluszcz. Ta ramka już znacznie cięższa. I też czerw kryty. Tu z tej strony to samo. Matki nie widzę, no ale gdzieś jest, bo jajka widzieliśmy.
Teraz ta ostatnia ramka jeszcze do sprawdzenia. Jakieś tam śladowe ilości pyłku. I tutaj nektar. Dosyć lejący, świeży. Wygląda bardzo świeżo. Będzie trzeba im tutaj coś podać. No bo sobie nie poradzą. One w ogóle mogą sobie nie poradzić, bo nie wiadomo z jakiego powodu one się tutaj znalazły. No niektórzy piszą, że to może być... Popatrzcie, zostawiłem. To przyleciały tutaj. Niektórzy mówią, że to może być jakaś choroba. No tak może być, nikt nie mówi, że nie. Okaże się. Ja obstawiam, że one wyroiły się przez to, że zostawiłem w ulu bardzo dużo mateczników ratunkowych. Matka znikła i powiedziałem sobie, dobra, niech se robią co chcą. Ja tam matek już nie będę kupował. Tak późno. Zobaczmy, co one tutaj. Ja myślałem, że może kolejna rójka, ale patrzcie, jak wparowały. <laughs> I takie zostawiłem i podejrzewam, że dlatego się wyroiły. Ale to się okaże, czy przeżyją po prostu kolejny rok. Szansa jest. Czemu by nie? Myślę, że jednak z rójką o tej porze to wyszła już sama młoda pszczoła, która troszeczkę, wiadomo, teraz się odrobinę spracuje przy karmieniu tego czerwiu. Ta matka będzie pewnie czerwić dość intensywnie, bo dopiero zaczęła, więc zanim przestanie, to jeszcze troszeczkę poczerwi. Ale wyjdzie w praniu. Będziemy obserwować tą rodzinę, będę wam na pewno dawał znać, co się w niej dzieje. Tak więc zostańcie ze mną, bo myślę, że to będzie ciekawy eksperyment. To jest kolejny ul, w którym znikła matka i on jest bardzo późno unasieniona została. Ciekawi mnie, co tutaj jest w tej chwili. Tam już w którymś momencie było tak mało pszczoły się robiło. Ale nie, jest coś tam jej, ale jest jej mniej, nie? Bo te ramki wszystkie były pokryte w pszczole. Ja tam nawet już nie zaglądam. Był czerw w którymś momencie, więc był. Jakby nic tutaj już nie zmienię. To taki inny typ ula, ale sobie go zostawiłem, czemu by nie. W przyszłym roku go pewnie opierdzielę. Chcę mieć wszystkie ule takie same, więc czemu nie? Patrzcie, jak to się denerwują. Uuu. Szał, patrzcie. No, nie za szczęśliwe. Tutaj otwieram kolejny ul. A, zobaczmy, co tutaj się dzieje. No, tutaj jest takich sporo, ale nie na wszystkich ramkach.
Myślałem, że jeszcze pokarm, a to wiaderko przyklejone do daszku. Przykitowały troszeczkę. Oho, tu już wyskakują. Kurczę, nie chce mi się aż takie ula otwierać, jak już widzę, że takie groźne są. Zobaczcie, jak wylatują wszystkie. No, taka pora roku. Pszczoły o tej porze nie będą nigdy za szczęśliwe. Gdzieś tu miałem taki słaby ul i chciałem go sprawdzić. No nie pamiętam, czy to nie jest ten. Tutaj pisze zasilić czerw. Więc on na pewno był słaby. Zobaczmy. Mnie te słabe najbardziej interesują, bo to one są tym ryzykiem. No troszeczkę więcej tej pszczoły już. O, patrzcie, osę wynoszą. Uhuhu. Zaatakowały. Ech. I cegłóweczka. Ten ul też był chyba słaby. No zobaczymy. To wiecie, no 50% uli na mojej pasiece to odkłady. Zrobione w sierpniu. A nie, tutaj jest sporo. Przesunąć daszek. Może w tym ulu. Zobaczymy, jak jest. No się tak w miarę powyrabiały. To zależało od tego, czyje osy. O, tutaj jest sporo. Czyje osy rżnęły. Jak je osy rżnęły, to po prostu nie miały szansy. W tym czasie, w którym silne rodziny się wyrabiały, to te słabe walczyły o przetrwanie. I jeszcze sprawdzę jakiś ul. Jeden, może dwa. Ciekawe, jak te daszki sobie poradzą. Widziałem, że jest wilgoć. Widzicie? Spora wilgoć. I zobaczymy. Z tym, że tutaj nie ma dennicy osiadkowanej pod tym ulem. Więc to też na pewno jakiś powód, dla którego tak się dzieje. I zobaczmy do tego ula. Te też nie mają jeszcze podłogi. One <laughs> jeszcze podłogi muszą mieć dokupione. Tutaj jest sporo. Sporo pszczoły. Więc powinny sobie poradzić. Jeszcze mówię, zostało sprawdzenie ilości pokarmu i to nam odpowie na wiele pytań. Kilka pszczół wciąż atakuje.
No tak wygląda chodzenie bez dymu. Muszę poczekać, aż odlecą, bo <laughs> tutaj już jest mój dom. I jak podejdę, to zaraz ktoś dostanie żądło. One zwykle dość długo nie dają za wygraną. A wiem, że Arleta za chwilę jedzie na zakupy, więc będzie wychodziła. Już to się stało. Przyszedłem z grupką wkurzonych pszczół i dostała Arleta, dostał Wiktor. Wszyscy dostali żądło w tym roku. Niestety. No, takie są uroki posiadania uli tak blisko. Z tym nic nie zrobimy. Znaczy, no, coś można zrobić, ale jakby nie za bardzo chcemy zrobić. Więcej strat niż zysków by nam to przyniosło. Dobra, ja będę kończył. W sobotę, w niedzielę coś będę robił przy pszczołach, więc chętnie coś nagram. Cześć, trzymajcie się.